Rihanna cala w satynie mknie razem z ASAP na randkę o drugiej w nocy, zdjęcia. W polowie lutego Rihanna nieoczekiwanie poinformowała o tym, że wraz z ASAP Rockym spodziewaja się drugiego wspólnego dziecka. Wesola nowinę gwiazda przekazała podczas występu w finale Super Bowl. Jakby tego było malo, chwilę po ogłoszeniu, że jest w ciazy, Rihanna pochwalila się rodzinna sesja dla brytyjskiego Vogue'a, do której zapozowała razem z ukochanym i synem. Zobacz też, Rihanna zachwyca w rodzinnej sesji dla brytyjskiego Vogue'a. Po raz pierwszy pozuje z synkiem i partnerem, zdjęcia. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Od tamtej pory barbadoska może liczyć na jeszcze większe niż dotychczas zainteresowanie ze strony mediów. A fotoreporterzy niemal nie odstępuje jej na krok. Zwłaszcza że w miniony poniedziałek skończyła trzydzieści pięć lat. Choć jeszcze parę dni temu wokalistka była widziana w Kalifornii, aktualnie jest już w Mediolanie. W piątek włoskim paparazzi udało się ją sfotografować. Na zdjęciach widzimy, jak Robin i ASAP po drugiej w nocy mkna do jednej z luksusowych restauracji. Para postawiła na wyjściową stylizację. Podczas gdy raper miał na sobie jeansy z wyjątkowo szerokimi nogawkami oraz skórzana kurtkę. Piosenkarka zaprezentowała się w lososiowej, satynowej sukience do kostek, do której dobrała pomarańczowa bomberkę, sandalki na obcasie i futrzana torebkę. W oczy rzucał się także jej zaokrąglony ciazowy brzuszek. Co ciekawe, w media plotkuje się, że Riri Rocky jest coraz bliżej sformalizowania swojej relacji. Według portalu Radar Online zakochani chce najpierw zorganizować mała imprezę w Los Angeles, a następnie wyprawić hucznym weselem w rodzinnych stronach trzydziestopięciolatki. Rihanna chce, żeby wesele było na Barbadosie, żeby było czymś bardzo glamour. Ale jednocześnie chce też móc tam biegać boso. Goście mogą spodziewać się pysznego lokalnego jedzenia oraz muzyki na żywo, mówi informator. Myślicie, że rzeczywiście coś szykuje?